Zastanawiasz się, w co inwestować? Akcje, obligacje, surowce. A czy kiedykolwiek słyszałeś o ETF-ach? Otóż ETF-y to fundusze notowane na giełdzie, a swoją nazwę mają od Exchange Traded Fund. Ich celem jest odwzorowywanie konkretnego indeksu bądź całego sektora gospodarki. Fundusz taki może opierać się na akcjach, obligacjach bądź surowcach. To, co go wyróżnia, to przede wszystkim niskie koszty. Dzięki temu, że fundusze ETF są funduszami pasywnymi, ich celem jest odwzorowywanie określonego ruchu giełdowego, a nie aktywne dobieranie nowych spółek bądź to instrumentów finansowych. Jednocześnie nabywając taki fundusz ETF, zyskujesz ekspozycję na cały sektor, rynek, dzięki czemu automatycznie Twój portfel staje się dużo bardziej zdywersyfikowany.